A teraz gościem poranka jest pan doktor Bartosz Rydliński, politolog z Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Czy temat wyborów prezydenckich nie został już przegrzany, co może skutkować niską frekwencją, bo ludzie mają już, yy, przepraszam za wyrażenie, po, po kokardę yy, yy, odkładania wyborów i dni o wybory?
Panie redaktorze, przypuszczam, że tak może się stać, tym bardziej, że jeszcze nawet nie wiemy, kiedy pójdziemy do wyborów i jak te wybory będą, dajmy na to, w lipcu, za parę miesięcy, no to w takim razie kampania wyborcza, która oczywiście jest poważnie wywrócona przez pandemię koronawirusa, no będzie chyba najdłuższą kampanią w historii trzeciej R P. Natomiast przypuszczam, że nie tylko odłożenie wyborów w czasie od maja będzie wpływało na niską frekwencję wyborczą, to też z tego prostego względu, że część elit politycznych zwyczajnie nie zdaje egzaminu z dojrzałości politycznej, bo pamiętajmy, że Prawo i Sprawiedliwość również miało możliwość przesunięcia wyborów już teraz konstytucyjnie o rok, wprowadzając stan klęski żywiołowej, później przez trzy miesiące nie mogą odbyć się wybory, później gdyby się trzymać bardzo literalnie konstytucji, to przez pół roku do wyborów nie powinien być zmieniony kodeks wyborczy, więc można byłoby zmienić kodeks wyborczy po wszystkim i na rok byśmy odłożyli trochę ten spór polityczny, tym bardziej, że problemy gospodarcze, które nadciągają, mogą poważnie poobijać los milionów Polek i Polaków, co oczywiście będzie wpływało na to, że część zwyczajnie wkurzy się, nie pójdzie na wybory, a kiedyś w przyszłości być może zagłosuje na takich kandydatów, którzy będą chcieli dzisiejszy mainstream polityczny wywieźć na taczkach, co jest bardzo niebezpieczne oczywiście.
No właśnie. No właśnie, opozycja najpewniej liczy na zmianę nastrojów wskutek kryzysu wywołanego przez pandemię, ale czy ta zmiana jest możliwa jeszcze latem, latem tego roku, a przynajmniej pod koniec czerwca lub w lipcu, gdy mają się te wybory wreszcie odbyć?
Przypuszczam, że opozycja nie tylko liczy na to, że kryzys, który nadciąga, zmieni pewne preferencje wyborcze, ale również, że też da sobie trochę czasu na uporządkowanie niektórych kwestii. Pamiętajmy, że informacja o przesunięciu wyborów przynajmniej w części Platformy Obywatelskiej była przyjęta z taką, jakby powiedzieć, z, z, nie tylko z zaskoczeniem, ale też z nadzieją, nadzieją na zmianę kandydatki, prawda? I dzisiaj również gazety i portale internetowe rozpisują się, prawda, że kandydatka Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej Małgorzata Kidawa-Błońska robi wszystko, żeby nie dać się zmienić. Również jakiś enigmatyczny wpis na Twitterze pojawił się na profilu kandydatki, co tylko pokazuje, że również Platforma widzi w tej odłożeniu wyborów pewną szansę i nadzieję na, na zmianę kandydatki, bo jeżeli ona faktycznie by nastąpiła, no to otwiera się dla przynajmniej największej partii opozycyjnej szansa uniknięcia przynajmniej blamażu, a te wyniki sondażowe, które ostatnio obserwujemy, tak w przypadku Małgorzaty Kidawy-Błońskiej, jak w jakimś sensie Roberta Biedronia, no, są zastanawiające dla wielu polityków partii opozycyjnych.
A czy nie jest tak, że jednak wycofanie kandydata to jest przyznanie się do klęski i czy to nie przyczyniłoby się do rozgrywek wewnątrz Platformy Obywatelskiej, co już się dzieje, bo przecież Grzegorz Schetyna najchętniej wystawiłby przewodniczącego Borysa Budkę do wyborów. Czy sądzi pan, że Borys Budka gotowy byłby zaryzykować? Bo ja nie sądzę.
Te, też nie sądzę, aczkolwiek przypuszczam, że Platforma nie ma tutaj dobrego wyjścia, bo oczywiście zgodzę się z panem redaktorem, że wycofanie kandydatki i przyznanie się do błędu będzie wizerunkowym strzałem w stopę, ale czy nie większym strzałem w stopę będzie to, jeżeli kandydatka zajmie piąte albo szóste miejsce z wynikiem czterech albo pięciu procent poparcia. Pamiętając, że jeszcze niedawno, prawda, Platforma zdobywała wyniki, no, można powiedzieć, kosmiczne w porównaniu z tym, co dzisiaj nie tylko ma jako partia, ale również jako jej kandydatka. Ale oczywiście ta rozgrywka w Platformie już teraz się dzieje, przecież nawet w tej, w tej giełdzie nazwisk widać pewne stanowiska poszczególnych frakcji Platforma, Platformy. Borys Budka oczywiście może nie chcieć startować, ale przypomnę, że w dwa tysiące dziesiątym roku Grzegorz Napieralski też nie chciał startować w wyborach, wystartował, zrobił bardzo przyzwoity wynik, co wzmocniło jego pozycję na parę lat jako przewodniczącego tejże partii. Natomiast, natomiast Borys Budka, jak widać, jeszcze w polskiej polityce, a szczególnie partyjnej, musi odrobić parę lekcji, bo Grzegorz Schetyna tutaj nie odpuszcza mu żadnej możliwej okazji, żeby go mniej bądź bardziej otwarcie zaatakować.
I jedna rzecz o strategii opozycji, bo z jednej strony oczywiście weźmie ona udział w wyborach, a z drugiej przygotowuje się do legitymizacji tych wyborów, delegitymizacji, przepraszam, na różnych poziomach, a wręcz do presji, żeby uznać je za nieważne. Czy właśnie ta strategia opozycji nie zmierza do tego, żeby jednak w razie niekorzystnego wyniku uznać jakimś sposobem, czy presją na Sąd Najwyższy, to jest chociaż niedozwolone, ale przecież jest możliwe, doprowadzić do uznania tych wyborów za nieważne. Był, było największe uderzenie w Zjednoczoną Prawicę, w opcję rządzącą.
Tak może być, chociaż zwróćmy uwagę, że tak naprawdę opozycja i słusznie zwraca uwagę, że przeprowadzenie tych wyborów w sposób chociażby korespondencyjny wyłącznie miało, czy dawało możliwość nie tyle partiom politycznym, ile obywatelom zasypaniu Sądu Najwyższego skargami, prawda, które by nie tylko odwleczyły, odwlekły w czasie proces stwierdzenia legalności wyboru, ważności wyboru prezydenta, ale również być może uznanie ich za nieważne i rozpisanie ich ponownie. I tutaj opozycja słusznie apelowała do rządu, że, że należy się zwyczajnie dogadać, prawda? Też tak w jakimś sensie odczytuję propozycję Lewicy, prawda, w sprawie okrągłego stołu, jeżeli chodzi o, o sposób przeprowadzenia wyborów. Bo kto by nie wygrał tych wyborów w obecnym sporze politycznym i różnych jakby znakach zapytania związanych z tymi wyborami będziemy mieli do czynienia z obniżeniem prestiżu urzędu prezydenta, co nie jest w interesie ani krajowym, ani zagranicznym. Pamiętajmy, że prezydent jednak jest zwierzchnikiem sił zbrojnych, jest pierwszym obywatelem Rzeczypospolitej, powinien mieć silną legitymację społeczną, a widzimy, że ten spór polityczny może doprowadzić do tego, że kto by nie wygrał, można tego prezydenta będzie w przyszłości nazywać prezydentem kopertowym, co nie służy państwu polskiemu. Dlatego powiedziałem, że elity polityczne nie zdają egzaminu z dojrzałości, bo naprawdę tutaj należałoby się zwyczajnie dogadać, jak te wybory przeprowadzić w sposób możliwie szybki, uczciwy i bezpieczny. Ale widzimy, że raczej ta debata w Sejmie tak nie wygląda niestety.
Mhm. A na koniec wariant ukraiński, czyli wybór kogoś zupełnie z innego świata, czyli ze świata show biznesu jest w Polsce możliwy, czyli piję wprost do Szymona Hołowni.
Przypuszczam, że jednak polska demokracja jest na innym standardzie niż ukraińska. Pamiętajmy, że wybór Wołodymyra Zełenskiego był formą rozpaczy. Uważam, że jednak nie jesteśmy w takim punkcie, w którym większość Polek i Polaków wybrałaby osobę, która jest absolutnie nieprzygotowana do pełnienia tej funkcji. Polacy z, z reguły głosują na polityków, co świadczy o dojrzałości polskiej demokracji, moim zdaniem.
Bardzo dziękuję. Pan doktor Bartosz Rydliński, politolog z Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego, był gościem Polskiego Radia dwadzieścia cztery.
Dziękuję.